Historia pani Hanny zbulwersowała opinię publiczną. Normalnie takie sprawy załatwia się w sądzie pracy. Ona poszła dalej. Spróbujmy dowiedzieć się, jak do tego doszło. Halo?
Słucham.
Dzień dobry, czy dodzwoniłem się do firmy Hutimpol?
Tak.
Tak. Czy mógłbym rozmawiać z szefem, panem?
Niestety szef jest dzisiaj nieobecny.
A kiedy będzie można z nim porozmawiać?
Przepraszam, ale muszę kończyć. Do widzenia.
Proszę pani, proszę się nie rozłączać. Chciałem zapytać, co wie pani o sprawie pani Hanny i jej oczywiście bezprawnego zwolnienia z pracy? Halo? Halo? Halo, proszę pani.
Andrzej M. biznesem zajmował się od początku lat 90. Jego fabryka rozbudowywała się w szybkim tempie. Kres rozwojowi położyły ostatnie wydarzenia. Bezprawne zwolnienie pani Hanny z pracy. Pani Hanna dowiedziała się, że w firmie używa się nielegalnego oprogramowania. Doniosła na policję. To był początek końca firmy Hutimpol.
Ja naprawdę poświęcałam się dla tej firmy. A kiedy zaszłam w ciążę, on mnie po prostu zwolnił. Ja zostałam kompletnie bez środków do życia. Nie wiedziałam, co mam robić. Doniosłam na niego, że ma nielegalne oprogramowanie w firmie. Był jedyny sposób, żeby się zemścić. Ale nie wiedziałam, że za to grozi więzienie. Dostał za swoje.
Prokurator zażądał 2 lat pozbawienia wolności.